Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony MrOdys i dzisiaj gramy sobie w Medieval 2 Total War. Pomyślałem, że zagram sobie, ostatnio zacząłem w ogóle grać sobie w Medievala i pomyślałem, a co, może zrobię sobie serię taką krótką, będziemy grali sobie, wejdziemy sobie w wielką kampanię i teraz tak, jaką frakcją by zagrać? Ja myślałem, żeby zrobić konkursu czy coś. Mógłbym zagrać frakcją, którą chyba będzie mi się najłatwiej grało. Zawsze mówię nadanie Duńczycy, ale chyba tak się mówi Duńczycy. Duńczykami niezbyt. Portugalia też mi nie jest taka na rękę. Polską wiem, że wszyscy, a Polską graj, jesteś Polakiem. Z Polską bym chęcią zagrał, ale ona jest w takim, można powiedzieć, dupnym, głupim miejscu, bo musi zawsze się tutaj trochę... Ciężko jest ogarnąć moim zdaniem. Węgry. Węgrami nie gram, bo Węgrami mi się najgorzej gra. Anglią. Anglia jest w głupim miejscu trochę. Też nie powiem, że Murowie. Ciężko mi jest nimi grać. Naprawdę w złym miejscu, bo muszę się rozszerzać na te tereny i na te. A jak zacznę z kimś wojnę, to musiałem najczęściej zdobyć ten półwysep, czy tą wyspę, powiedzmy, to jest mniej więcej jakaś taka wyspa, bo musiałem to zdobyć i później rozszerzać się na te tereny, no tak. A to jest strasznie ciężko ekspansję robić na całą mapę, prawda, na całą tam Europę ciężko jest robić całkowicie taką ciągłą ekspansję. <laughs> Niemcy tak już na początku są nieźle rośnięci, więc niezbyt. Hiszpanią, ach, pamiętam jak Hiszpanią grałem. Wenecja nie, Wenecją mi się najciężej gra. Sycylia najgorzej mi ze złotem. Mediolan, Mediolanem. Co? Ja sobie myślę nad Szkocją albo Mediolanem. To miasto ogromne, możliwe też borykające się z licznymi problemami arcybiskup, który słaba konnica jest mój minus. Posiada silną piechotę zbrojną kuszników oraz zaawansowaną technologię. Produkuje doskonałe piki i włócznie. Jest to dobry sposób naprzeciwko jazdy. Brak konnicy, szlachcice wolą walczyć jako piechurzy. To jest minus. I głupio, bo muszę się rozrastać najbardziej tu. Nie, zagramy sobie Wenecją, Mediolanem, tfu, Wenecją. Brak limitu czasu, pokaż ruchy NPC. Nie, zarządzaj miastami tak. Na trudna, trudna, wyłącz. I będziemy grać długo, nie, krótko. I tak będziemy robić tak, że na przykład zdobędę ileś tam miast czy coś, regionów i tyle.
Dobra, start. I ja od razu przewinę, żebym się żeby prawa autorskie się mnie nie czepiły. <clears throat> Ja tutaj również herbatę sobie przygotowałem. O, jaka dobra. Półtorej łyżeczki. Ja przerobię sobie taką specjalną z miodem jeszcze trochę. Dobra. Co tu mamy? 6000. Mamy dwa miasta, Mediolan, Genua. Mamy kupca. Jakiego kupca? Słabo. Mamy tutaj dyplomatę. Słabo. Arcybiskup, no jakoś taką. O! Szpieg jest dobry. Maśmy tutaj lojalny. Bardzo dobrze. To bardzo lojalny. Lojalny. Nie mogę mówić. Okej. Okej. Mam tutaj tak. Dobra. Dobra. Zbudujmy na początek kopalnię. Oraz drogi. Albo na pewno ten sam początek kopalnię. Tutaj zbudujemy na pewno. Od razu mówię, że ja będę głównie stawiał na religię, ponieważ to mi się przyda i to bardzo. Jeśli nie wie ktokolwiek nie wie, ktokolwiek nie wie, o co mi chodzi, to chodzi mi o to, że jeżeli przykładowo
Proposition for our
chcę z nimi sojusz, legenda map. Najczęściej taki daje sposób, to jest moim zdaniem najlepszy, bo najczęściej można, wiecie,
See, you are very brave.
o, tutaj powinien być
Moving. On my way.
kurde, nie mam przewalone.
Give me a name.
Dobra, może będę miał chociaż dochód na jedną turę, żeby było coś ciekawego. Okej. I szpiega swojego nie będziemy wysyłać tutaj, bo to nie ma się. Tutaj mamy Florencję i chyba już zdobędziemy sobie. Tak, zdobędziemy. Tutaj mamy naszego Cristoforo Rossi. Ale się popisuję normalnie. <laughs> Popisuję się. Dobra. Ja sobie postawię tutaj wieżyczkę. Znaczy strażnicę. Zawsze mówię na tą wieżyczkę. Stworzymy sobie włoską milicję, dodatkowe oddziały. Tutaj tak samo. I następna tura. Ok, napiję się jeszcze raz herbaty. I chciałem ruchu NPC, bo to by zajęło zbyt długo, zbyt długo. O Boże. Dobra, trzeba będzie
Onward, your
bawić się z...
full sail.
Przegraliśmy. Wow. Bardzo słabo. Okej.
Order.
Weźmy go sobie, podpłyńmy. Okej. To my heretyka go spalimy. Okej, a fu, a pójdziesz won. Pójdziesz won. Wzrost cech, później stracone. Dobra. Zobaczmy, tutaj już się tworzy, tutaj się tworzy. Tutaj weźmiemy kościół. Mówię, ja będę głównie stawiał na <clears throat> religię kupca. Stworzę kupca i przyda mi się w ogóle jakakolwiek ilość, jakiś dochód, bo bez dochodu będzie u mnie ciężko bardzo. Dobra, z Niemcami zawsze najczęściej daję sobie. Póki co chcę mieć najlepiej z wszystkimi możliwymi osobami, frakcjami sojusz. Dobra, następna tura, już trzecia tura i kolejny jeszcze będziemy trwać. Spróbuję 20 minut zrobić odcinek. O, teraz idzie dobrze. Wzrost cech, rycerskość i mam kupca. Dobrze, kupcu mój, ty, jaki ty jesteś? Ty jesteś dość dobry, ale ciebie nie chciałbym wysyłać za daleko, żebyś mi nie postracił zbytnio czegokolwiek. A dochód chcę mieć mniej więcej dość duży. Ciebie chyba wyślemy tutaj. Chyba że... Nie, wolę go wysłać tutaj bliżej. W razie czego jakby ktoś tutaj podchodził, to bym sobie zawsze był taki... Wolę uważać, ponieważ kupcy strasznie dużo kosztują. Jeden kupiec kosztuje naprawdę bardzo dużą ilość złota, a nie chcę. Tutaj zaczekamy, może zaatakują nas, to zobaczymy. Okej. Kolejna tura. Okej, to jest kto? Państwo papieskie, dobra. Weźmiemy sobie prawo handlowe, nie będziemy ich przekupywać. To jest przekupstwo u mnie jest najcięższą rzeczą. Najlepiej jest wtedy mieć ogromną ilość złota. Jaka? 62% szans. Aj, zabili. Wspaniałe. Dobrze. Ekstra. Im lepsze będziemy mieli stosunki z państwem papieskim lub w ogóle to, jakby to wam powiedzieć, religia będzie bardzo dobrze będziemy. Ba, nie mogę się teraz wymówić. Jeszcze, przepraszam. <clears throat> Jeszcze mnie czkawka zaczyna iść. No, jeszcze czkawka zaczyna działać. Chyba za dużo miodu sobie dam. Dobra, utrzymamy, będziemy ciągle czekać, aż oni nas zaatakują. Ile ich jest? Okej, dwa oddziały łuczników. To będzie trzeba ich na pewno potraktować.
Naszą jazdą. A to będzie króla. Dobra, weźmiemy sobie króla i postawimy, idziemy sobie tutaj. Postawimy sobie strażnicę. O, chcę wiedzieć, co tu się dzieje, bo tutaj najczęściej coś będzie się działo. Bo tu wiecie. Na pewno Niemcy będą chcieli zdobyć to i to. To będzie najlepsze, bo będą mieli wtedy kontakt z już tą resztą. Jeszcze dwie tury. Tutaj tak. Pomyślałbym nad stworzeniem, tak, pomyślałbym nad stworzeniem kolejnej armii. Tak, tak. I zaczęciem jakiegokolwiek podboju. Jaka dobra herbatka. Okej, bluźnierca kolejny.
Yes, my lord.
Nie chcę sobie
Who is to help?
bluźnierco. Gin, zgin, przepadnij zmoro nieczysta, a kysz. Ara. Pobożność plus 2. Dobre. Ekstra. Finanse, produkcja. Słabo idzie, słabo. Jest już widzę 11, koło 11 już będzie. Co by tutaj zrobić? Okej. Ile tu jeszcze tur? Dobra, tu jeszcze będzie. To ja sobie popływam sobie troszkę, można powiedzieć.
My lord.
Ty mi dajesz dochód, ale ten dochód nie jest za ogromny i to jest taki problem. Pamiętam, że raz miałem dochód wynoszący 100 florenów. To było naprawdę coś. A przy próbie utrzymania, o tu jest dobre, a przy próbie utrzymania wojska to było naprawdę bardzo przydatne te 100 florenów. Nawet te 100 florenów było bardzo przydatne. Dobra, kolejna tura. Ale nic nie zrobię za wiele, więc kolejna tura. Głównie chcę być nastawiony, ok. Będziemy okupować. Poddali się. To jest najlepszy sposób. Ja otrzymałem 4 oddziały galerii. Galerii. Okej, mamy tutaj ciekawą flotę. Tutaj zdobyliśmy nawet bez problemu. Stworzymy sobie urząd rabunku i tutaj farmy też. Przydadzą się farmy. Przepraszam. Przepraszam bardzo. Wzrost cech i świetnie, świetnie idzie. Wezmę rynek. O, a jakbym Cholerka. Przydałby mi się. Ale wiecie, stworzę tutaj farmę. To mógłbym... Nie, dobra. Florencję się przydałoby zdobyć. Przydałoby się zdobyć Florencję. Czekajcie, stolica jest Mediolan. Aha, nie, dobra. Nie, dobra. Spoko.
Yes, my
Kolejna tura. No, za wiele teraz nie mogę zrobić. O, zapomniałem o tym. Moim dyplomacie. Zapomniałem na śmierć. Później chyba pójdziemy sobie w stronę... O, jeszcze dostaniemy za darmo chyba
Very well, then if you want to discuss.
złoto.
Yes, you see you are very reasonable.
Ogłoszono sojusz. I dostaliśmy 500 florenów. Cudownie. Dobra, wiecie co? Pójdziemy sobie bardziej tak na wschodnią część. Zawierając sojusze, później przejdziemy na północ trochę przez Duńczyków, na Polski. Z Polską będę chciał zawrzeć sojusz. To będę chciał na pewno utrzymać jak najdłużej sojusz. Przepraszam. Przyłot. Droga brukowana. O nie, dobrze. Nie, dobra, dobra. <clears throat> Dobra, rynek. Chyba, żebym zostawił. Sztandar. Ha. Nie, dobra. Co następna tura? Za wiele nie zrobię. Okej, Francuzi, Francja, elegancja.
I bring word from France, your
Może chcielibyście sojusz, legenda map i legendę mapy.
Very well.
Wspaniale.
I accept. Très bien, Seigneur. I hope I can see you again.
Très bien. Wspaniale, senior. <clears throat> Dobra, ile tu mamy czasu? Okej, więc ja się z wami będę już żegnał. I widzimy się, tak, mamy zdobyć Florencję i zdobędziemy Florencję w następnym odcinku, więc cześć, na razie i no do zobaczenia w następnym odcinku, na razie.